To co, zaczynamy?
Zaczynamy.
No to co, no to lecimy w takim razie z tymi inspirankami. Tak, stresuję się. Jak mam być szczera, to stresuję się bardzo, ponieważ ten projekt jest dla mnie bardzo, bardzo ważny i żeby dotarł po prostu do jak najszerszej publiczności.
A czym są dla ciebie inspiranki?
Wiesz co, to jest taki projekt, który powstał tutaj. Niezależnie od tego, w jakiej sytuacji się znajdujemy, niezależnie od tego, czy jesteśmy sprawni, czy nie, czy jesteśmy aktualnie, wiesz, w paśmie sukcesów, czy jesteśmy w dole, to doceniajmy po prostu to, gdzie jesteśmy. To właśnie o to chodzi, żeby uświadomić sobie, że wszystko jest czasowe. Myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie i chciałabym przynajmniej, żeby tak właśnie było. Już nie mogę się doczekać tego premierowego odcinka. 6 kwietnia w niedzielę o 9 rano zaczniemy rozmowę z bardzo ważną dla mnie osobą prywatnie. To